Witajcie. Jak widzicie, już jakiś czas temu nawet zakupiłem sobie taką ostrzałkę, ale jej nie chciałem używać. Mówię, wezmę, wezmę ją, nagramy po prostu mały tescik, zwłaszcza że tu jest narysowane, że można siekiery nią nożyć. Także też się przygotowałem i mam takie siekiery. Jak myślicie, zmieszczą się tu? W ogóle są noże prze-, przesuwane, czyli w tą stronę wychodzi na to, że w tą stronę jest mm, siekiera, a w tą stronę jest nóż. Zaraz zobaczymy. Więc y, otwórzmy sobie. O, tu pudełko jest jeszcze narysowane, jak, mm, jak tego używać. Y, ceramiczny, ce, ce, ceramiczne ostrze i jest narysowane, żeby piętnaście razy przejechać w jedną i w drugą stronę. I dwa w jednym oczywiście. Y, tu czyszczenie można rozebrać, wyciągnąć. Aha, tu można wyciągnąć. Tak, o. Wyciąga się, rozkłada się to urządzenie i tu, o, czyścimy wszystko. Dobra, czy to tak było, czy tak było? Chyba tak. No i wprowadzamy oczywiście. I to już widzę, że ten element jest do noży, gdyż jest mniejszy, ten do siekier. Zaczniemy od tej większej. O kurczę, mieści się. A nie sprawdziliśmy, w jakim stanie jest. Chociaż to jest taka y, siekiera ona. <laughs> Bardziej mi się wydaje, że to chodziło o tasaki. Liczył ktoś, ile razy było? I tu mi nic. Ja podejrzewam, że ona się sklinowała po prostu. To jest... Mm, to jest za mały fragment. Tylko czy to ostrze w dobrą stronę złożyliśmy? Tak, w dobrą. Więc ta duża na pewno nie. Na pewno nie, więc ją odkładamy. Teraz przetestujemy. Tu jest... Nie wiem, czy to na papierze da się się... Bo tu... Tu myślę, że jest szansa, że jakieś wyniki osiągnąć.
No niestety, też nie widzę. Też nie widzę jakiegoś mm, większego efektu. Więc jestem przygotowany jak najbardziej. Można tasak, tylko że ja myślę, że tasak to można by było y, tym spróbować nawet. Bo on się tu zmieści? O, nie zmieści się do końca. Także dobra. Zobaczmy tasak, jak on się... Ogólnie potępione te noże. One były myte w zmywarkach. W zmywarce są myte. Nie, nie powinno się. Czy jest jakiś efekt? No coś tak jakby trochę pociągnęło bardziej. Ale też nie wiem, może coś źle robię. Dobra. Zobaczmy teraz. Mam tu drugi nóż od kompletu. Także widać, że tępy. I zobaczmy. Według mnie on nie jest ostry. Także, a może żeśmy ją źle złożyli? Czy jest taka możliwość? Nie, nie ma innej możliwości, żeby inaczej złożyć. A może to tylko noże Fiskarsa ostrze. Dobra. Weźmy inny nóż. Tu mam też taki bardzo sfatygowany już. Pozbierałem wszystkie, jakie były. Też, jak widzicie, jest ciężko. No, troszkę go naostrzyło. O, ten nożyk ładnie. Nie wiem, czy tu tak sprawdzają.
No jeszcze coś tam ścięło. Coś tam ścięło, bo widziałem, że tu pofrunęły włosy. Także jeszcze spróbujmy, może podjedziemy, ale wydaje mi się, że tu już... A może spróbujemy na innym. Taki jeszcze mam nóż. On jest stalowy, wygląda jak porcelanowy, ale jest stalowy. O. I liczymy. Weźmiemy nową kartkę. No niestety. Coś tu tnie w tą stronę, ale w tą... Może za grube kartki. Dobra, mam jeszcze tu taki jeden. O, trochę za dużo razy przejechałem, ale to już... No, się naostrzył i czuć tutaj, że on jest ostry. Nie wiem, czy ten jest jakiś twardszy. Ten akurat w zmywarce nie był myty, ani razu. Ten... I damy mu jeszcze szansę? Może dajmy. Nie, nie wkładam w to jakiejś dużej siły, tylko po prostu tak troszkę się oparłem na nim. Widzicie, on powinien przejechać. Jest, coś widać, że jakiś efekt jest. Ja nie wiem, czy on jest do końca taki, jakbyśmy chcieli go uzyskać. Może jeszcze zobaczę, czy coś innego mamy, żeby wypróbować. Dobra, mam jeszcze dwa takie większe noże. Straszny dźwięk, prawda? Jeden i drugi. Więc one tak tną. Mam nadzieję, że nic się nie rozwaliło. No troszkę poszło.
Tylko że to też nie jest takie. Na pewno one są ostrzejsze. Sprawdzimy jeszcze ten drugi. Kartka papieru. W tą stronę idzie, w tą nie chce pójść. Dobra. O, widzicie? Jest widać efekt. Spróbujemy jeszcze raz pokombinować. W sumie może te noże były aż tak bardzo zaostrzone. Także to już ostatnie cięcie robimy. O. Jest efekt, ale musiałem się dobrać, ale czuć. Spróbujemy jeszcze może z tym nożem. On tu był raz ostrzony. O, do torskiego to mu jeszcze dużo brakuje. Ten nóż jest dużo grubszy, więc podejrzewam, że więcej pracy trzeba będzie do niego włożyć. Ten już mi się podoba, jak on tnie. Także yy, ocencie sobie sami. Więc jeżeli do takiego, do bieżącego użytkowania co jakiś czas podostrzyć, myślę, że, że w miarę, w miarę yy, czy, czy to jakoś yy, poprawi się skuteczność tego, jeżeli ja jeszcze kilka razy przejadę po tym. Robimy do skutku. Wziąłem teraz ten od siekiery. Także myślę, że jeżeli by popracował jeszcze nad tymi pozostałymi nożami, też by jakieś wyniki z nich osiągnął. Tu mamy ten tasak. No niestety ta siekiera, podejrzewam, że ja raczej, raczej by jej nie dało rady. Ale kto wie, może ktoś kiedy sprawdzi. Także to by było na tyle. Tym akcencikiem już sobie zakończymy. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o skuteczności tej ostrzałki. Jeżeli zauważyliście jakiś błąd w moim wykonaniu w ostrzeniu, chociaż on jest w miarę łatwy, ale wszystko można źle zrobić, dajcie znać. To by było w tym, w tym odcinku, w tym filmie na tyle. Zapraszam oczywiście standardowo. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie. Cześć.